Od kilku dni trwa właśnie szczyt klimatyczny w Dubaju, który już samą lokalizacją budzi wiele kontrowersji, ale ile jeszcze kontrowersji niesie ze sobą tegoroczny COP? Tegoroczny COP odbywa się w Dubaju, czyli w kraju, który słynie z wydobycia gazu i ropy naftowej. Czyli COP dwadzieścia osiem to będzie kolejna okazja, aby robić nowe interesy w inwestycje w gaz i ropę naftową. Wyciekły również bardzo ważne dokumenty pokazujące, że przewodniczący tegorocznego COP-u, Sultan Al-Jaber oraz dyrektor generalny spółki Abu Dhabi National Oil Company chciał wykorzystać swoją rolę na COP-ie, aby dalej inwestować i eksportować paliwa kopalne z Zjednoczonych Emiratów Arabskich do Europy i świata. Na tegorocznym COP jest bardzo dużo do zrobienia. Naszym celem końcowym jest, aby w zapisie końcowym COP-u był zapis o końcu inwestycji we wszystkie paliwa kopalne, czyli gaz, węgiel i ropę naftową. Jeśli chcecie być na bieżąco, co się dzieje na COP-ie oraz na bieżąco z działaniami polskich aktywistów i aktywistek na COP-ie, zachęcam Was gorąco do śledzenia profilu Inicjatywy Wsóćh.